Panie trenerze, sezon dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty już za nami. Dla wielu kibiców, nie tylko z Tarnobrzega, pana drużyna była prawdziwą rewelacją rozgrywek. Czy dla pana również?
Podsumowując cały sezon, na pewno tak, z tym, że na pewno dużo było zawirowań w ciągu całego sezonu, biorąc pod uwagę pierwszą rundę, gdzie na pewno była udana i można powiedzieć, że w tym kształcie, gdyby drużyna została na wiosnę, mam na myśli przede wszystkim odejście Kościelnego czy Domańskiego, to na pewno byśmy może i więcej zawojowali, a to są teorie. Teraz można by sobie zadawać pytanie, tak jak na ostatniej konferencji zadawałem odnośnie ostatniego meczu, ale można by sobie zadać pytanie, co by było, gdyby Stępień był w pełnej dyspozycji, gdyby Martoś nie miał kontuzji, gdyby Przewoźnik był w pełnej dyspozycji, gdyby nas omijały kontuzje, to przypuszczam, że dzisiaj moglibyśmy jeszcze z dużym wykrzyknikiem podpisać się pod tym, że nie tylko rewelacja, ale moglibyśmy myśleć, że w Tarnobrzegu mogła być pierwsza liga. No ale sezon minął i analizując cały sezon i te wszystkie zawirowania organizacyjne, finansowe, kadrowe, to można powiedzieć, że ten sezon był rzeczywiście ponad miarę udany. I nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo w miejsce tych zawodników jakby podstawowych, kluczowych mieli możliwość grać zawodnicy młodzi i często się zdarzało tak, że na boisku było trzech, czterech, pięciu nawet młodzieżowców. I to jest fajne, bo to będzie procentować na przyszłość.
Wiosną to, to też, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, to była troszeczkę inna drużyna niż jesienią. Te akcenty były też chyba inaczej ustawione. Mniej kreowaliście sytuacji strzeleckich, mam wrażenie, wiosną, ale też i mniej sytuacji strzeleckich mieli też rywale, bo ta gra defensywna wyglądała, mam wrażenie, troszeczkę lepiej nawet niż, niż jesienią.
Tak jak powiedziałem, troszeczkę nas zmusiła sytuacja kadrowa. Teoretycznie w stosunku do jesiennej drużyny na pewno byliśmy ciut słabsi. Tym bardziej, że w trakcie rundy dochodziły kontuzje i musieliśmy szukać przede wszystkim solidnej, pewnej, zdyscyplinowanej gry defensywnej i przez to też traciliśmy na ofensywie. No ale odejście, kontuzja takiego zawodnika, jakim Martuś Szymek, który był tym zawodnikiem, który strzelał najwięcej bramek w rundzie jesiennej, to też nam troszeczkę to zaburzyło wyniki czy jakość gry ofensywnej. Szafowanie też i, i jego też ciągłe jakieś dolegliwości Daniela Koczona, ale co się stało? Okazało, że Daniel strzelił dużo bramek dzięki grając na dziesiątce, czy dziewiątce, czy na prawej, czy lewej stronie. Ale gdyby też trzeba by sobie zadać pytanie, gdyby był pełen zdrowia i w pełnej dyspozycji, kto wie, Jeszcze bardziej skuteczny może by był i bardziej pożyteczny, chociaż trzeba docenić jego grę i pomoc drużynie. Jest to jeden z tych zawodników, który jest pełnym profesjonalistą i na pewno nie tylko on, ale dużo wkładu włożyli w to, co zrobiła drużyna Siarki. Mam nadzieję, że to nie przestają, bo przestaną na tym i tak jak powiedziałem w trakcie, że to będzie na pewno procentować, bo wielu, kilku zawodników młodych wykreowało się, jak na przykład chociażby Głaz Kuba, który nie tak dawno jeszcze nie był podstawowym zawodnikiem, a teraz wychodził w podstawowym składzie i odgrywał jakąś taką znaczącą rolę, jak chociażby z Wisłą Puławy, gdzie strzelił bramkę na wagę zwycięstwa. Szkoda, bo liczyliśmy się do końca w tej walce o awans, a nie wyszło, ale trzeba głowę podnosić w górę i być dumnym z tego, co zawodnicy zrobili w tej całym sezonie.
Czy w przyszłym sezonie pan będzie dalej prowadził tą drużynę, bo chodzą różne głosy, że pan się zastanawia, pan się waha. Jak to jest w tym momencie?
Ja teraz nie mogę odpowiadać na sto procent na to pytanie, z tego względu, że mam umowę do końca czerwca. Wiadomo, że to nie, nie jest łatwa praca na tym stanowisku w tym klubie. Wszystko wskazuje na tym, że prawdopodobnie zostanę. Tam są jeszcze szczegóły do dogrania. Ja tylko doceniam tutaj pracę prezesa, który wrócił po, po takim okresie nijakości, bo to nikomu nie było potrzebne, że Darek w pewnym momencie został jakby zawieszony w powietrzu i, i funkcję przejęli ludzie, którzy niekompetentni moim zdaniem, i to był czas stracony też dla, dla drużyny i dla nas. W tej chwili stara się, bo jest to, trzeba powiedzieć, oddany dla tego klubu, fanatyk wręcz, i robi wszystko, żeby to powiązać. Mam nadzieję, że drużyna zostanie w jakimś tym podstawowym kształcie. Jeśli tak się stanie, to na pewno potrzeba jakiś wzmocnić, bo piłka ma do siebie, sport ma do, do, do siebie, że trzeba iść do przodu, trzeba podnosić tą poprzeczkę i jeśli ta drużyna zostanie wzmocniona trzema, czterema, a może pięcioma zawodnikami, jest szansa, że możemy o coś więcej powalczyć niż w tym sezonie.
Ale warunkiem też jest zostanie, pozostanie wielu piłkarzy z obecnej kadry. Na kim panu najbardziej zależy, na, na jakim zawodniku? Kogo chciałby pan przede wszystkim zatrzymać, a, a czy już jest na przykład wiadome, kogo pan nie widzi w drużynie na przyszły sezon?
Nie chcę tutaj oficjalnie składać jakiejś tam deklaracji, dopóki te rozmowy nie zostaną przeprowadzane, nie przeprowadzone przez prezesa, <clears throat> ponieważ też są niejasne sprawy i nie chcę wy, wyskakiwać przed szereg, ponieważ ja osobiście nie podpisuję umów ani kontraktów. Od tego są prezesi czy ludzie z zarządu spółki.
I do nich należy przede wszystkim ta sprawa. Na pewno tą drużynę trzeba oprzeć na zawodnikach, którzy najwięcej rozegrali meczy w tym sezonie, którzy byli, ciągnęli tą drużynę. Ja nie ukrywam, że podkreślałem to na każdym kroku, że taki kluczowy zawodnik jak Stępień to kolosalną rolę odgrywał w linii obrony i brak jego po meczu z Rakowem było odczuwalny. Całe szczęście mieliśmy Sylwestrzaka w linii obrony. Na pewno duże po postępy zrobił Walencik i idzie do góry. Nie wiem, czy ktoś nie porwie tego zawodnika. Na pewno było to wzmocnienie Grzesika. Na pewno kluczowymi postaciami w zespole jest Stromecki i Stefanik i chciałoby się, żeby dalej funkcjonowali w tym zespole. Cieszy to, że jest grupa młodych zawodników, jak Łazik, Kuba, jak Przewoźnik, który miał kontuzję, a mam nadzieję, że szybko dojdzie do siebie. Mandzelowski w dalszym ciągu, ja uważam, ma niepokład-, nie, niemożliwe możliwości, ma możliwości duże i szkoda, że, że nie, nie robi tak znaczących postępów i chciałoby się, żeby był w innym punkcie wyższym. Na pewno jest dużo znaków zapytania, jeśli chodzi o linię ataku, bo nie wiadomo, w jakim stanie będzie Szymek Bartuś, nie wiadomo, czy Koczon Daniel zostanie. Wróbelek wraca do Niecieczy i tutaj będzie na pewno wakat na tej stronie lewej. Szukamy, szukamy. Jeśli trafią się zawodnicy o dużym potencjale, o, o zawodnicy, którzy wniosą dużo do zespołu, na pewno sięgnie, jeśli będzie taka możliwość, to na pewno sięgniemy po takich zawodników.
No właśnie, dzisiaj pierwszy taki sparring, w którym testujecie nowych piłkarzy. Czy wiadomo, kto przyjedzie, ilu tych piłkarzy przyjedzie i z kim gracie i, i czy więcej takich meczów macie zaplanowane?
Gramy ze Stalową Wolą. Chyba Stalowa Wola będzie w podobnej sytuacji, albo będzie testować młodych zawodników, albo kogoś z zewnątrz. Mieliśmy na uwadze co najmniej pięciu, sześciu zawodników, że wystąpi w tym sparingu. Mam nadzieję, że co najmniej dwóch, trzech przyjedzie i będą, ale gro młodych zawodników będzie z drużyny juniorów, no i nasza młodzież. Ci zawodnicy, którzy grali dużo meczy, na pewno nie wystąpią w tym sparingu. Dużo zawodników jest po sezonie kontuzjowanych, niedyspozycyjnych. Dużo zawodników jest, których my chcieliśmy, żeby przyjechali do końca. Nie wiadomo, czy przyjadą dzisiaj na sparing, a może przyjadą dzisiaj wieczorem, bo jadą przez całą Polskę, co niektórzy. Także trudno dzisiaj <clears throat> powiedzieć, kto naprawdę wystąpi, ale co najmniej tych dwóch będzie grało w tym sparingu. Ale chcemy też przetestować naszą młodzież junior, z juniora starszego i młodszego.
Nie ukrywamy, że, że chcemy szukać i dać możliwości naszym zawodnikom w nadchodzącym sezonie.
Do kiedy trenujecie, kiedy zaczynacie trenować przed następnym sezonem i czy już macie plan sparingów przygotowany?
No, tak do końca to wszystko jest w toku, ponieważ y, część zawodników zaczyna dwudziestego siódmego już treningi czerwca. Ci zawodnicy, którzy najmniej grali, którzy y, będą y, dokoptowani z grupy juniorów, a pozostali zawodnicy troszeczkę później, o tydzień później, ci co najwięcej grali, którzy jeszcze borykają się z jakimiś tam kontuzjami, kontuzjami i niedomaga-, niedomaganiem, to prawdopodobnie zaczną z, z tygodniowym opóźnieniem. Tych sparingów też za wiele chyba nie rozegramy, bo mm, to co wiem, szesnastego bodajże lipca jest pierwsza runda wstępna Pucharu Polski, potem za tydzień jest następna runda Pucharu Polski, także potem jest następny już się sezon rozpoczyna, także tych sparingów za wiele nie będzie. Na pewno dwa, trzy będziemy chcieli rozegrać. I jest taka możliwość, że z Koroną zagramy pierwszą, szóstego. Wszystko jest, jest jeszcze w fazie telefonów, rozmów. Z Avem Świdnik mamy w planie za-, zagrać gdzieś tam z trzeciej ligi, z kimś ze Świętokrzyskiej Ligi. Zobaczymy, na razie jest wszystko, jesteśmy na telefonach i jakichś precyzyjnych tych planów jeszcze nie ma.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.